Siemanko. Okej, gramy sobie w taką grę, ale dajcie łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał z dzwoneczkiem i wpadajcie na, na moje filmy, bo są fajne. Reklamami się nie interesujcie, bo to jest głupie te reklamy. Jak wyłączyć tą reklamę? Jak wyłączyć? Jak wyłączyć? Jak wyłączyć? E, no, no nic nie widzieliście. Nie, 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 nie. E, no. E, dajcie łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał i wpadajcie na moje filmy, bo są bardzo fajne. O kurde, mam najlepsze. Jestem najlepszy. O kurde. Prawie babcię dotknąłem. Bum, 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 bum. Siema. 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 Okej, wszystkich mam. Bom, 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 bom. <laughs> Aż sobie zrobiłem screenshota. O, w to właśnie kiedyś zagramy. Na moim YouTubie. Okej, okay, boom. Okej, dawajcie, lecimy. Boom, elo, elo, ej, ja, oj, ej, ja, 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 ej. Nawet nie słychać dźwięku, nie wiem dlaczego. Bum, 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 bum. No i nie udało nam się. A myślałem, że całe uda nam się. Ale niestety nie. Okej, boom, lecimy, lecimy dalej. Boom! O kurde. Ej, teraz się skapnąłem dopiero, że ja mam plecak. Ej, dobra, ja mam plecak, fajnie, chyba idę do szkoły dzisiaj. E, nie, oczywiście się nie idzie teraz do szkoły, bo teraz jest już... Yy, są jeszcze ferie, widzowie, więc jeszcze nie ma szkoły. Ale za niedługo będzie. To chyba miesiąc, nie wiem. Jest pierwszego września. Jest pierwszego września. Nie, za osiemnaście dni chyba. Nie wiem. Naprawdę, widzowie, nie wiem, bo jestem głupi. No właśnie. Bum, dobra, lecimy dalej. Bum, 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 bum. Siema, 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 siema. To, to jest taki krótki odcinek, bo już kończymy go. No bo nie chciałem go takiego długiego zrobić, bo jeszcze mam troszkę filmów do nagrania. Więc dziękuję za oglądanie i nara.